Dzień dobry Państwu. Ja bardzo rzadko mam możliwość mówienia publicznie jako mama i babcia, więc przepraszam za ewentualne problemy. Chciałabym zacząć od takiego przypomnienia pewnej sytuacji. Jako czternastolatka zdawałam małą maturę francuską. Jedyny temat pisemnej pracy na tej małej maturze brzmiał następująco. Prawdopodobnie będziecie kiedyś rodzicami. Jak wychowacie swoje dzieci? Jęk na sali, męski jęk, ale to nie to jest ważne. To jedyny raz w życiu, kiedy zetknęłam się z tak postawionym zagadnieniem. Będziecie rodzicami, jak wychowacie swoje dzieci? Może pomijając niektóre elementy katechezy katolickiej. I to wydaje mi się kluczowym w dyskusji na temat solidarności międzypokoleniowej. Kwestia wychowania dzieci, opieki, prac, jakie wykonujemy w domu, wychowania dzieci, gdzie wszystko się dzieje samorzutnie. Nie zajmuje czasu i jest bezkosztowe w świadomości większości naszego społeczeństwa. Ma to szereg konsekwencji. Pracodawca nie musi się liczyć z obowiązkami rodzinnymi pracownika. Liczba godzin pracy może być powiększana bez żadnych ograniczeń. Praca wykonywana w domu, opieka nad dziećmi, opisywana jest terminem siedzenie w domu, kura domowa. To ma też drugą poważną konsekwencję, brak szacunku otoczenia i niską ocenę własną osób, które się na to decydują. W Polsce od dawna prowadzone są badania z jednej strony nad budżetem czasu, ale również wartością pracy domowej, której Gary Becker już ponad 40 lat temu przypisywał wartość zbliżoną do 33% PKB. Obecnie niektórzy badacze uważają, że jest to wręcz równoważne 50% PKB. Ale te dane nie mają żadnego odbicia w świadomości społecznej w Polsce. 2 lata temu organizowałam spotkanie w Sejmie pod tytułem Praca w domu, jak ją docenić i jak ją wycenić. To jedna z tabelek, która się pojawiła na tym seminarium. Miesięczna wartość pracy domowej w relacji do przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia to aż 46,3%. Jednocześnie relacja pracy wykonywanej przez kobiety i mężczyzny ma się, prawda, jak jest dwukrotnie większa w przypadku kobiet.
Myślę, że też ciekawą jest kolejna tabelka pokazująca wartość pracy na poszczególne czynności. Nie ma tutaj tytułu wychowanie dzieci. To jest rzecz jakoś niepoliczalna, ale jednocześnie niezwykle istotna. Mnie nie do końca przekonywują wyniki tych szczegółowych badań. Sama, zajmując się jedynie dziećmi, nie pracując zawodowo, poświęcałam temu wielokrotnie więcej czasu niż te 3-4 godziny dziennie. Było to pełnym obciążeniem ponad 12-godzinnym. No, mogę dodać, że z mężem wychowaliśmy piątkę, w tej chwili już dorosłych i samodzielnych dzieci. Jest taki krótki filmik, którego tutaj nie pokażę. Rekrutacja do pracy. Pracownik, który musi być dyspozycyjny 24 godziny na dobę, bez wynagrodzenia, bez prawa do urlopu, z bardzo wieloma umiejętnościami. Myślę, że domyślają się Państwo, jak tego pracownika można nazwać. To w zasadzie etat matki, choć bywają i ojcowie, którzy podejmują. Do pomysłu pensji rodzicielskiej pozwolę sobie odnieść się trochę później. Wiele słyszałam krytyki transferów pieniężnych kierowanych do rodzin. Dla mnie dużym odkryciem były badania narodowych rachunków transferów pieniężnych. Pierwszy raz usłyszałam o nich na seminarium w Budapeszcie, na seminarium poświęconym pracy niewidzialnej. Jestem członkiem takiej Europejskiej Federacji Pracy Niewidzialnej. Robert Gall przedstawił przepływ transferów publicznych i prywatnych w ciągu trwania życia. Proszę to zobaczyć, jak wygląda przede wszystkim kwestia pracy widzialnej i niewidzialnej w badaniach byłej minister pracy Agnieszki Chłoń-Domińczak w rozpodziale na mężczyzn i kobiety. Pierwsza tabelka to praca kobiet, niebieskie wskaźniki są pracą zawodową, żółte pracą niewidzialną. W przypadku mężczyzn po prawej stronie również ta praca niewidzialna ma duży zakres.
Ale tych rzeczy nie traktujemy jako pracy. To jest właśnie coś, co dzieje się poza naszą świadomością i nie chcielibyśmy przypisywać wartości monetarnej. Myślę, że równie ważnym jest są kolejne wyliczenia, też autorstwa Agnieszki Chłoń-Domińczak i pana Łątkowskiego. To przepływ finansów z puli prywatnej i państwowej poprzez okres długości życia. Ten zakreślony krąg to przepływ do mniej więcej 20 czy 24 roku życia. Gro pieniędzy pochodzi z puli prywatnych, rodzinnych. Myślę, że ważne jest podkreślenie, że to są również fundusze płynące od dziadków. W 2007 roku był taki szeroki projekt badawczy dotyczący polityki rodzinnej, który ukazywał, że właściwie do 75 roku życia rodziny starsze wspierają finansowo młodsze. Natomiast okres emerytalny to głównie fundusze państwowe w postaci rent, emerytur, świadczeń zdrowotnych. Świadomość tego faktu, tak dużych nakładów w przypadku wychowania dzieci ze źródeł prywatnych mieliśmy bardzo mocno w Związku Dużych Rodzin 3+, który formalnie powstał w 2007 roku, ale pierwszą konferencję zorganizowaliśmy w 2007 chyba powiedziałam, tam w 2006, ukazując bogactwo, jakie płynie z dużych rodzin. Wtedy co trzecie dziecko wychowywało się w rodzinie, która posiadała trójkę dzieci. Jednocześnie była to grupa najbardziej dotknięta ubóstwem z braku, z zaniknięcia wszelkich pomocy państwowych kierowanych do rodzin, traktowanych jako element zaszłości komunistycznych. Jednocześnie przez szereg lat zajmowałam się śledzeniem rozwiązań w innych krajach. Żaden z tych krajów nie postawił w ten sposób transferów do rodzin, nie obciął ich tak dalece. Pierwszym z naszych postulatów, ja myślę, że ta tabelka może zostać już do końca, Wydaje mi się, że wiele mówi. Pierwszy z naszych postulatów była kwestia włączenia dzieci w rozliczenia podatkowe. Byliśmy jedynym chyba z trzech krajów w Europie, w którym dzieci nie funkcjonowały w systemie podatkowym. Powstała tak w 2007 roku tak zwana ulga podatkowa na dzieci, kilkakrotnie modyfikowana, zresztą pod wpływem seminariów organizowanych przez nasz związek. Do tej pory istnieje i myślę, że Państwa pokolenie nie orientuje się, że był czas, kiedy takiego rozwiązania nie było. Drugim ważnym dla naszego środowiska postulatem było rozłączenie polityki rodzinnej od polityki socjalnej. To nie kwestia niewydolności rodziny, ale niewydolność polityki społecznej stawiała nas, rodziców wielodzietnych, w trudnej sytuacji. Ważnym od początku postulatem było wprowadzenie bonu wychowawczego. Intuicyjnie czuliśmy, że zajęcie się dzieckiem do lat 3 jest bardzo ważne przez bliskie jej osoby, wykonywane poprzez bliskie jej osoby. Jednocześnie czuliśmy ogromną niesprawiedliwość systemu, w którym korzystanie ze żłobka było finansowane z puli pieniędzy publicznych, natomiast opieka nad dzieckiem w domu pozostawiała rodzinę z jedną pensją bez żadnego wsparcia finansowego. W naszym miasteczku w tamtym czasie koszt jednego dziecka w żłobku był równoważny wydatkom naszej wtedy pięcioosobowej rodzinie. Ważnym postulatem była też kwestia emerytur. Wiele matek wielodzietnych nie nabywało prawa do emerytury, wychowując przyszłych podatników. To w jakiejś drobnej mierze zostało rozwiązane rok temu. Wydaje mi się, że w sposób niewystarczający jest to świadczenie uzupełniające, podlegające stałym zmianom w związku z sytuacją finansową danej osoby. Wreszcie ważną była kwestia obniżenia kosztów wychowania dzieci poprzez model karty dużej rodziny, wprowadzany sukcesywnie w poszczególnych gminach. Obecnie jest to system coraz bardziej udoskonalany, działający w całej ogólnopolski. Myślę, że jeszcze jest jeden bardzo ważny zagadnienie, nie dotyczące wielodzietności, kwestia urlopów macierzyńskich. Urlopy macierzyńskie w naszej świadomości są jakimś prawem powszechnym. Natomiast okazało się, że w 2011 roku tylko 30% matek pracowało w sposób, który Dawało im prawo do urlopu macierzyńskiego. Co najmniej 50% kobiet zostawało wtedy bez środków, bez żadnych dodatkowych środków do życia. Dopiero od stycznia 2016 roku weszło prawo do tak zwanego kosiniakowego 1000 złotych przez okres roku. Zawsze mam wątpliwości, czy wszystkie kobiety, które mają do tego prawo, mają tego świadomość. Bardzo dużo się mówi w tym momencie o 500+, natomiast o tym rozwiązaniu pewnie można znaleźć informacje jedynie w internecie. Wydaje mi się, że to pokazuje też na jeszcze inny problem, mianowicie bardzo ograniczonej informacji o rozwiązaniach prorodzinnych, jakie w ostatnich nastu latach zostały w Polsce wprowadzone. Te wszystkie rozwiązania nie ułatwiają wystarczająco sytuacji rodzin i obciążeń, które spadają na rodziny. Szczególnie, że wymogi względem rodziców się ogromnie zwiększają. Myślę, że można to prześledzić na blogach i na tym poczuciu trudności, z jakim się rodziny stykają. Myślę, że w referacie wstępnym ogromnie ważną rzecz została podjęta, mianowicie kwestia czasu. Trudno mi się zgodzić, to nie padło w tym momencie, ale w przeczytanym artykule, że przede wszystkim ten czas byłby ważny do 12 roku życia. Zaakcentowałam ten niezwykle ważny okres do trzeciego roku życia. Obliczający budżet czasu uważają, że 6 lat to jest ten okres najbardziej obciążający rodzinę. Natomiast były bardzo ciekawe badania przeprowadzone w 2010 roku w ramach takich dużych projektów Family Platform Światowego Ruchu Matek. Jak kobiety chciałyby rozłożyć pracę zawodową i opiekę w domu. Dużą część respondentek była z wyższym wykształceniem. I tutaj okazuje się, że tylko 11% kobiet chciałoby wrócić natychmiast do pracy, 25% w ogóle chciałoby zostać w domu, natomiast większość harmonijnie zajmować się domem z takim zrozumieniem, że pełen etat to po 18 roku życia dziecka.
Ja myślę, że jeszcze jest jeden bardzo ważny temat w przypadku solidarności międzypokoleniowej, mianowicie atmosfery społecznej wokół rodziny i dzieci. Myślę, że można go sprowadzić do trzech haseł. Rodzina to sprawa osobista, prywatna. Jeszcze te trzy rzeczy chciałam powiedzieć. <laughs> Nikt nie powinien się do tego wtrącać. Wszyscy wiemy, jak najlepiej wychować dzieci i w związku z tym dajemy sobie prawo do krytyki. I wreszcie kwestia pomocy. Nie powinno być żadnej, przecież wiedzieli, że na co się decydują. Wydaje mi się, że to jest dość kiepski punkt do start do dyskusji o solidarności międzypokoleniowej. Dziękuję.